Gotujemy nasze pieczarki. I zobacz, mamy pół na pół. Postawimy tutaj, ładny. Już nie ruszamy. Chcesz kroić? Tutaj zobacz.
Jest jakaś technika krojenia? Nie.
Eee, nóż do przodu i do tyłu, zobacz. I, i powoduje, że...
I powtarzaj, i repeat, <laughs> repeat.
I powtarzaj. I to powoduje, że kroi. Masz, przyjacielu.
Dobra, spróbuję.
<laughs> Bomba.
Spróbuję tej technologii.
Rakieta.
Do tyłu.
Ja. Uważaj na palce.
Do przodu.
Masz żona, nie?
Nie mam.
Nie? Narzeczona?
Nie.
Wiesz, że stek to idealny, idealna kolacja, idealny menu na randkę na przykład.
No wiem, wiem, wiem. Właśnie wspomniałem o tym, że liczę, że może, może by mi się udało w ten sposób.
Ale słuchaj, ja zdziwiony jestem.
Trochę
Ile masz lat?
dwadzieścia sześć, siedem, sorry.
Słuchajcie, Kuba, dwadzieścia sześć lat. Inteligentny, słyszeliście, że wie, co mówi, rozumie, co mówi, co ja mówię. Przystojny? Jest fajnie, dobrze zbudowany, sportowy, sportowany.
W miarę po polsku. Oj, tam z wysportowaniem.
I kawaler.
Michela, ty mnie reklamujesz.
Nie, nie reklamuję się, zdziwi, zdziwiam się.
Jeszcze jak mi pomożesz tego steka ugotować, no to wtedy, wtedy już może coś.
Coś będzie?
No liczę, liczę, że to może właśnie, może za słabo gotuję, może w tym jest problem. Ja na pierwszym roku studiów to bym nie zaryzykował randki na swojej kolacji, że tak powiem.
Ale dalej studiujesz, nie? A, kiedy byłeś?
Nie, znaczy i tak i nie. Nie skończyłem jeszcze.
Nie skończył, nie skończył.
Nie, nie, obroni, nie obroniłem. Poszedłem do pracy.
Co miałeś obronić? Kogo miałeś obronić?
Magistra.
Kto to jest ten magistra? <laughs> Tak?
To tytuł w sensie.
I, nie, i musi bronić go?
Magister. Drugi stopień, no niestety.
I dlaczego nie chcesz bronić? Obronić.
Ja bardzo chcę, ale nie wiem kiedy, wiesz.
Nie masz czas? Dużo pracujesz?
No, kapitalistyczne podejście miałem na studiach, poszedłem do pracy.
No to zapraszam do, do Chin. Tam masz inne podejście do pracy. Zobaczysz, jeżeli wolisz.
Nie. Działa?
Słuchaj, mam zawsze kłopot. Nie wiem, wiesz co.
A może ja spróbuję?
To spróbuj, to jest klucz. I tu jest y, on.
No, coś się zapaliło.
On. Gdzie się zapaliło? Tutaj, tutaj, nie ruszaj się już. Dobry jesteś.
No jednak co elektryk, to elektryk.
I widzisz, jak się przydały te studia?
Co elektryk, to elektryk.